Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Najdrożsi bracia i siostro, to przeżywamy dzisiaj uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa i oczywiście otrzymujemy także Boże Słowo, które ma nas prowadzić w rozumieniu tajemnicy tej uroczystości. Dzisiaj słuchaliśmy fragmentu Ewangelii z 11 rozdziału Ewangelii Świętego Mateusza, więc cały czas jesteśmy także w tej Ewangelii, która nas prowadzi i w dni powszednie. Ta Ewangelia nas także prowadziła w czasie naszych rekolekcji, które nas przygotowywały do tej uroczystości. Dzisiaj Pan Jezus w ten sposób mówi w Ewangelii. W owym czasie Jezus przemówił takimi słowami. Najpierw ten ów czas. Dlatego, żebyśmy mogli dobrze zrozumieć, co Jezus chce powiedzieć, to trzeba zobaczyć ten kontekst, do którego nawiązuje ewangelista. Można by było to jakoś skrócić dla potrzeb liturgii i powiedzieć, no Jezus przemówił tymi słowami. Ale jednak liturgia nam to zachowuje w owym czasie. To jest czas, który opisuje święty Mateusz, ewangelista w 11 rozdziale swojej Ewangelii. Możemy także troszeczkę sięgnąć do 10 rozdziału, żeby zobaczyć, co to jest za czas. To jest czas, kiedy Pan Jezus przygotował już uczniów na misję ewangelizacyjną. Już ich wysyła. Już im mówi to, co najważniejsze w tej misji, żeby głosili Boże Królestwo, żeby przygotowywali Jezusowi drogę.
Ale mówi, że przyjdą prześladowania, przyjdą przeciwności. Ta misja ewangelizacyjna to nie jest takie pasmo niekończących się sukcesów, ale to jest rzeczywistość apostolskiego trudu. W przeciwnościach to wszystko się będzie dokonywać. Ale Ewangelia nabierze wtedy szczególnego znaczenia, dlatego że nie będziecie tylko o tym mówić, ale będziecie jednocześnie tej Ewangelii świadkami. Te przeciwności wydobędą z was świadectwo. No i teraz wejdźmy do 11 rozdziału. Ten rozdział rozpoczyna się tym, że kiedy Jan Chrzciciel był w więzieniu i dowiedział się o czynach Jezusa, wysłał poselstwo swoich uczniów do Jezusa z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, którego się spodziewamy, czy też innego mamy wyczekiwać? Wątpliwości Jana Chrzciciela. Wątpliwości tego, który nad Jordanem wskazał Jezusa i powiedział: oto baranek Boży, to jest ten, który gładzi grzechy świata. A teraz Jan ma wątpliwości. Czy Ty jesteś tym? Czy też może się zmienisz w swoich czynach? Skąd Jan te wątpliwości ma? Musielibyśmy sięgnąć do 3 rozdziału Ewangelii Świętego Marka, żebyśmy mogli tam przeczytać te słowa, kiedy Jan zapowiada przychodzącego Mesjasza i mówi do tych, którzy go słuchali: plemię żmijowe. Jak ja bym tak zaczął kazanie, to by się działo. Plemię żmijowe. Któż wam powiedział, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Nadchodzi gniew Boży. Siekiera do korzeni drzew jest już przyłożona. Idzie mocniejszy ode mnie, mówi Jan. Ma on wiejadło w ręku. Oczyści omłot. Plewy spali w ogniu nieugaszonym. No to jest mocne słowo. Tylko że Jan, widząc czyny Jezusa, słysząc o czynach Jezusa, nie widział tego, co zapowiadał. Bo zapowiadał gniew Boży, a mówili mu o absolutnej łagodności dobroci Jezusa. Trzciny nadłamanej nie złamie. Ledwo tlącego się knotka nie zgasi. Rozmawia z faryzeuszami, saduceuszami, uczonymi w piśmie. Przyjmuje zaproszenie do publicznych grzeszników. Nawet pewnego celnika powołał na apostoła i przygotowuje go do misji bycia ewangelistą. No to zupełnie nie jest to.
To jest jedna ta rzeczywistość. Potem Pan Jezus, kiedy odchodzą owi uczniowie Jana, patrzy na tych ludzi, którzy go słuchają i mówi, czego się spodziewaliście? Co przyszliście oglądać? I zaczął mówić o Janie, trzcinę kołyszącą się na wietrze. Wtedy mówił tak, teraz ma wątpliwości. Co jest teraz w waszych sercach? I Jezus umacnia owo świadectwo Jana i mówi, mówił o tym, co wam się należy. Mówił o tym, co wam się należy, bo wobec grzechów człowieka, wobec grzechów świata należy się Boży gniew. I też Jezus mówi, wobec tego świadectwa i Jana, i mojego, jesteście jak dzieci bawiące się na rynku. Przyszedł Jan. Nie jadł, nie pił. To mówiliście, że zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije. A wy mówicie, żarłok i pijak. Cały czas ta wątpliwość. Jak będzie? Co się wydarzy? Jaki jest Bóg? Czy jest tym, który zagrzmi z wysokości nieba? Czy obdarzy miłosierdziem? Będzie wicher, burza i pożoga? Czy powiew łagodnego wiatru, który na pustyni i w jej upale daje człowiekowi ulgę i ukojenie? A potem Jezus zachęca do tego, by otworzyć oczy. I mówi o miastach, w których wydarzyło się najwięcej Jego cudów. Mówi o Betsaidzie, o Korozain. I mówi, gdyby w Tyrze i Sydonie działy się te rzeczy, których oni byli świadkami, to natychmiast by się nawrócili w worze i popiele. I też niesamowicie wstrząsające słowa, które Jezus powiedział o Kafarnaum, swoim mieście, mieście, gdzie znalazł schronienie, mieście, gdzie miał najwięcej przyjaciół, gdzie dokonał najwięcej znaków i cudów wobec tych ludzi. I mówi, gdyby to się dokonywało w Sodomie, stałaby do dziś.
No i teraz są te słowa. W owym czasie. Myślę, drodzy, że rozumiecie, dlaczego musiałem opowiedzieć tę całą historię, żebyśmy rozumieli, co to był za czas. Że to nie chodzi tylko o to, żeby skupić się na tym, co mówi Jezus tutaj, teraz, w tym momencie, ale rozumieć to w całym kontekście. I teraz co mówi Jezus? Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Wydaje się, że klęska. Przychodzą prześladowania, Jan ma wątpliwości. Głoszona do tej pory Ewangelia Królestwa i cuda Jezusa wydaje się, że nie przynoszą żadnych owoców, a Jezus mówi: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, bo zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś prostaczkom. Jeszcze lepiej to zdanie zrozumiemy wtedy, kiedy zobaczymy, że tam jest słowo nie prostaczek, nie maluczki, jak mamy w starych tłumaczeniach, ale jest po prostu dziecko, jest nepios. Co więcej, jest niemowlę. Można by było to zupełnie wprost przetłumaczyć, bez żadnych wątpliwości. Brzmiałoby pięknie. Zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je dzieciom, niemowlakom. Bo to jest pierwsza rzecz, żeby zrozumieć Jezusa, żeby przyjąć Jezusa, żeby On rzeczywiście był obecny w naszym sercu, nas przemieniał, uczył nas swojego sposobu życia. Pamiętamy, bo nam to mówił wielokrotnie w Ewangelii. Jeśli się nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Nawet więcej tutaj Jezus mówi w tej modlitwie do Ojca, oby się stali niemowlakami. Im więcej gadamy, tym mniej rozumiemy. Im więcej gadamy, tym mniej rozumiemy. To są właśnie faryzeusze uczeni w piśmie, saduceusze. Te dyskusje z Jezusem, ważenie co do grama Bożego Słowa. Jezus chce powiedzieć, uczcie się jak dzieci, które będąc blisko serca swoich rodziców, potrafią się nauczyć wszystkiego, co najpiękniejsze. Potrafią się nauczyć rytmu ich serca, rytmu ich miłości, rytmu ich dobroci. Oby takimi byli rodzice.
Uczcie się jak dzieci. Patrzcie z wielkim zainteresowaniem. Cuda, które się dokonują, dokonują się po to, żeby poruszyć serce, a nie po to, żeby o nich dyskutować w nieskończoność. Niech one was pociągają. Niech dodają wam siły. Niech mówią o dobroci Boga, że On nie ma względu na osoby, ale miły jest za każdym razem mu ten, kto jest Bogu posłuszny, kto chce wejść w rzeczywistość życia Bożego. Nie patrzy, że wielki grzesznik to go usunie na później. Właściwie nawet jego wybierze. Bo po pierwsze w nim się dokona Ewangelia i będzie to niesamowicie widoczne, jak i także przemieni jego życie i go uratuje. Dlatego też wybrał Mateusza, tego, który napisał tę Ewangelię. Mateusz był osobą, która w ogóle nie była poruszona cudami Jezusa w Kafarnaum. Kiedy Jezus przyszedł do Kafarnaum tuż przed powołaniem Mateusza, to mamy taki opis biegających ludzi, przynoszących chorych, cierpiących, szukających Jezusa, bo chcą zobaczyć przynajmniej jeden z Jego cudów. A co dopiero cały pakiet. No tylko jednego to nie rusza, Mateusza. Siedzi w komorze celnej i liczy kasę. To już nawet Pan Jezus nie wytrzymał. Poszedł do niego, stanął w drzwiach tej komory celnej i mówi: pójdź za mną. I popatrzył na niego z miłością. No to właśnie ta miłość ruszyła Mateusza, bo ludzie na niego nie patrzyli z miłością. No ludzie na niego patrzyli jak na złodzieja, jak na celnika, na kolaboranta z Rzymianami i jeszcze co tam. Żeby nawet cień Mateusza na nich nie padł, się odsuwali. A tu przychodzi Jezus i patrzy z miłością, bo widzi w nim nie celnika, nie grzesznika, ale widzi w nim swojego ucznia. Widzi już w nim ewangelistę i widzi w nim w końcu tego, kto za niego odda życie. Jezus patrzy przez pryzmat dobroci. Gromy z jasnego nieba należałyby się Mateuszowi za to, co robił wtedy. Ale nie złamał Jezus trzciny nadłamanej, nie zgasił ledwo tlącego się knotka, tylko powiedział: pójdź za mną. I poszedł. I to zmieniło jego życie. Wszedł w tę dobroć Boga, w Jego miłosierdzie. W to, że Bóg nie sądzi, ale zbawia.
Bóg wybiera każdego z nas. Tak klęcząc w czasie litanii do Bożego Serca, patrzyłem na swój ornat i tak zobaczyłem, że ja mam takie serce jak Pan Jezus na tym ornacie. I pomyślałem sobie, czy ja jestem godny, żeby założyć tę szatę i wyglądać jak On. I jasne, że nie. Potem sobie tak trochę żartem pomyślałem, skoro ten ornat 23 godziny wisi w szafie na wieszaku, to może godzinę powisieć na mnie. Ale z drugiej strony też, to jest właśnie ta dobroć Boga, który nie chce na mnie patrzeć przez pryzmat moich grzechów, ale chce na mnie spojrzeć przez pryzmat swojego wybrania. Bo chce powiedzieć, nie martw się, bo Ciebie wybrałem. Nie dlatego, że inni są gorsi, dlatego, że inaczej bym sobie z Tobą nie poradził. Będziesz księdzem, będziesz blisko ołtarza, będziesz codziennie ludziom tłumaczył Ewangelię, będziesz brał w swoje ręce zwykły chleb, wypowiesz kilka słów i ten chleb stanie się ciałem, weźmiesz kielich z winem i to wino stanie się krwią i tak Cię będę zbawiał. Dobroć, miłość Jezusowego serca. No więc stańmy się jak dzieci. Przez bliskość Jezusowego serca uczmy się Jego, to znaczy tej Bożej dobroci, Bożego miłosierdzia. I także tego, że Bóg właśnie nad każdym ma z nas zmiłowanie. Jeszcze jedna rzecz z tej Ewangelii. Pan Jezus potem mówi o jarzmie. Mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy utrudzeni, obciążeni, a ja was pokrzepię. Bo te wasze grzechy, te wasze wątpliwości. Tutaj popatrzmy na ten kontekst, na to w owym czasie, bo Jezus to mówi do tamtych ludzi. One was okropnie obciążają. A plus do tego wszystkiego wasze choroby, trud zdobywania codziennego chleba, zmartwienia, kłopoty w relacjach, wszystko. To wszystko, co cię obciąża, co sprawia, że jest trudno. Z tym wszystkim przyjdź do Jezusa. I Jezus mówi, ja cię pokrzepię. I mówi, weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Ten cały ciężar i to ukojenie, którego potrzebujemy wobec tego ciężaru, On będzie lżejszy, to znaczy do uniesienia, jeżeli weźmiemy jarzmo Jezusa. I czym jest to jarzmo? No nikt tak dobrze jak Jezus nie wie, czym jest jarzmo. Dlatego, że Jezus z zawodu był cieślą i on te jarzma strugał. On wiedział, że można zrobić dobre i złe. To znaczy takie, które uwiera i takie, które sprawia, że ciężar, który niesiemy, właściwie jest prawie niewyczuwalny. Takim znakiem jarzma w kościele, w stroju, jest kapłańska stuła. My jako księża wiemy, że są wygodniejsze i mniej wygodne. Są takie, które się zwijają, takie, które pod uszy podchodzą i takie, które leżą idealnie. To tak jak krawcowa potrafi uszyć dobrą stułę, tak Pan Jezus potrafił zrobić świetne jarzmo. I mówi, weźcie to moje. Jeżeli weźmiesz to jarzmo na siebie, czym jest to jarzmo? To cichość i pokora serca. Jak w sobie będziesz miał cichość i pokorę serca, to nic, co ciężkie w życiu, nie będzie ciężarem nie do uniesienia. Trudność kapłaństwa, bo to niełatwa misja. Trudność małżeństwa, bo to niełatwa misja. Trudność rodzicielstwa, bo to niełatwa misja. Szef w pracy i tak dalej. To tak sobie pomyślmy o tych naszych ciężarach i teraz dołóżmy do tego cichość i pokorę serca. To nawet na oko, na ucho słychać, że będzie łatwiej. Bo jak walczę i wierzgam, jak ciągle poszukuję jakiejś odpłaty, no to się okropnie męczę. I Jezus to mówi nie w chwili pełnej chwały, tylko mówi to w momencie trudności. Posyłając uczniów, mówi, będzie trudno, ale to was uwiarygodni. Zderzając się w pewien sposób z wątpliwościami Jana Chrzciciela, swojego przyjaciela krewnego, ostatniego wielkiego proroka Starego Testamentu, dzięki cichości i pokorze serca dostrzega, że wątpliwości Jana to wątpliwości człowieka, który wie, że z perspektywy więzienia już nic nie zrobi i chce po prostu tylko zrozumieć misję Jezusa. Że te Kafarnaum, Betsaida To też miasta, które się nawrócą dobrocią Jezusa. Stamtąd będą pochodzili wspaniali świadkowie Jezusowej misji. Świadkowie, którzy niejednego nawrócą. Paweł musiał przechodzić, jeszcze będąc Szawłem, przez te miejscowości, idąc do Damaszku. Pan Jezus dużo nie musiał mu potem już tłumaczyć, bo najpierw Szaweł spotkał świadków życia Jezusa, zanim spotkał samego Jezusa tuż przed Damaszkiem. Zobaczmy tę cichość i dobroć Jezusowego serca. I to jarzmo. Jest jeszcze jeden rodzaj jarzma, bo to jest ludzkie, ale jest jeszcze i zwierzęce. I Pan Jezus zrobił i takie. Te zwierzęce zawsze były podwójne. Jak jest podwójne, to możemy sobie wyobrazić właśnie i mieć taki obraz przed oczami. Jest jarzmo, na jednym miejscu jest Jezus, a na drugim, dlatego Jezus tak nas zachęca, weź to moje, przyjdź do mojego, niech cię zaprzęgną do mojego. No i my jesteśmy w tym drugim. Jezus chce powiedzieć, wiesz, dlaczego ci będzie lżej? Bo to ja będę ciągnął. Bo to ja wezmę wszystko na siebie. Ty po prostu tylko idź za mną. Idź obok. I ucz się rytmu moich kroków, rytmu mojego oddechu, rytmu mojego serca. I naucz się tego, w którym kierunku patrzę, a będzie ci łatwiej. Jeszcze jeden obraz jarzma. Taki właśnie ten podobny do tego zwierzęcego, ale bardzo ludzki. Dlatego, że jarzmo to ostatecznie krzyż. Wróćmy do stuły. My dzisiaj mamy tą stułę przewieszoną tak po prostu na wprost. A księża dawniej, to starsi pamiętają, że tę stułę księża krzyżowali na sobie. No bo to jarzmo zawsze wskazuje na krzyż. Dlatego krzyżowali. Co prawda nie było tego widać, bo to pod ornatem było, ale krzyżowali. Bo to jest krzyż. Dzisiaj nam nauka powie, że Jezus nie cały krzyż niósł na Golgotę, ale tylko tę belkę, którą nazywamy patibulum, tą poprzeczną. Miał do tej belki przywiązane ręce. On nie mógł tej belki się pozbyć. Ona cały czas już musiała być na nim. Ale pamiętamy tę scenę opisaną w Biblii, kiedy Jezus niósł krzyż i kiedy upadał, i kiedy nie miał siły, przymusili niejakiego Szymona z Cyreny i nakazali mu, by niósł krzyż Jezusa.
Nie odwiązali tego krzyża, ale wpakowali Szymona pod ramię Jezusa. Chcielibyśmy dobrze wyobrazić sobie tę scenę. Jezus niosący krzyż i Szymon Cyrenejczyk obok, jak przyjaciel idący z Jezusem, starający się go podeprzeć, jednocześnie wchodząc w ciężar krzyża, przyjął na siebie to, o czym Jezus mówił w tej dzisiejszej Ewangelii. Weźmijcie moje jarzmo na siebie. Czy było łatwo? Możemy powiedzieć z perspektywy Szymona, że ostatecznie to nie on pomógł Jezusowi w tamtym czasie, tylko Jezus pomógł jemu. I tak nas Jezus zbawia. Dobrocią swojego serca, miłością i przebaczeniem. I cały czas chce nas zachęcić do tego, byśmy nade wszystko, jak niemowlaki rodzicom ufają, tak byśmy my zaufali Jemu. Amen.